Siema, siemanko, to Koniara0020. Chciałam się pokazać moją stajnię dla koni schleich. Zacznijmy od padoku. Są tutaj moje konie i konie mojej koleżanki dekoniary Karoliny, które u mnie poprosiłam, żeby mi je zostawiła. Więc tak, to jest koń rasy Lego Ligo. To jest klacz rasy Dartmoor dekoniary Karoliny Piękna. To jest Łatka dekoniary Karoliny. To jest Delfin dekoniary Karoliny. To jest moja fantazja. Plamka. Jest też moja. Tutaj jest jedna stajnia, tu jest paśnik i tutaj jest ściółka z bibułki. Drzwi się zamyka, otwiera. Tutaj tak samo. Tutaj mam okienko do siebie. Tutaj też są paśniki. Są wieszaczki tam i tam. Jest taki misiu. Tutaj jest jaki aniołek, którym się przewraca. Tutaj drzwi się tak samo otwiera i zamyka. To jest przedziałka z patyczków, też paśniki i to. I tu są wszędzie lampki. Tutaj jest siodlarnia, haki na ogłowie, kantary. Tutaj jest na ochroniacze, tu jest siodło. Moje nieudane siodło z papieru. Tutaj Milena jeździ, moja Milena jeździ na moim koniu Warnie, klaczy przewalskiej. Tutaj jest Lisa, mój pies. Bawi się piłką. Tam jest maniołki, takie tam. Tutaj jest paszarnia. Kurczę, lampki mi się zsunęły. Tutaj są pojemniki na paszę. Jeden z nich jest pusty, chyba ten. Tutaj mamy te. A jak się nazywa, szczotki. Tu są sprzęty do czyszczenia, marchewki. Tu były jeszcze paśniki. Znaczy się te, nie, żłoby i poidła. Tam te śmieci takie. Tutaj jest domek, łazienka. To jest, wiecie co, umywalka, wanna. To jest ręcznik, tu taki ten reniferek sobie siedzi. To jest szafa. To jest sypialnia i to jest łóżko. Tu są takie, tak, wełna taka tu jest. To jest kuchnia, trochę nieudana. Tutaj jest salon, to jest o krzesło się przewróci. Stół, krzesło, telewizor, kanapa. To jest choinka, aniołek. To jest legowisko dla psa, jego zabawki i miska z jedzeniem. To są takie, tu leżą kawalety. Jest taka lampka, tutaj jest siodlarnia, w której są rzeczy do koniary Karoliny, są derki, ogłowia i takie tam. To jest moja stara siodlarnia. Są haki, troszkę się bujają. Tu jest stajnia z żółto-czerwoną ściółką. Tutaj są też paśniki. Drzwi otwiera się tak samo.
Tutaj jest jeszcze jedna para drzwi, bo tu miały być dwa konie. I to jest moja stara już bardzo dość stajnia. I to jest Amelia, która lonżuje swojego konia szczęściarza. I to są właśnie dekoniary Karoliny. Tutaj jest moja stajnia. Tu są pasidło, wiadro, tam pasidło. Na łańcuszki zamykane. Tu, o, łańcuszek. I tam są drzwi. Tak. I tu stoi jeszcze Amanda, Clash Haflinger de Koniary Karoliny, przypięta tutaj. Tu jest wieszaczek jeden ze siodła, to jest na kantary. Tu mają okienka i tu do siebie mają okienka jeszcze. W stajni trwają, jak mówiłam, pamięć mi się skończyła. W stajni trwają właśnie przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Nie ma jeszcze tylko śniegu. Tutaj jakieś siano leży, żeby sobie konie mogły jeść. Nie ma jeszcze tylko śniegu, są różne ozdoby, tu jest gwiazdorek, tam jest aniołek, jest choinka lampka jedna, tu jest gwiazdka lampka, tam choinka stoi, aniołek, tutaj stoi reniferek, tutaj ciuchcia z Mikołajem, tak, to jest taka stajenka mała, anioł jeden, drugi, tam jest trzeci, który taki przewrócił mi się ten aniołek. Jeszcze mi się skrzydło ukruszyło. Tam jest taki misiu pluszowy, też zimowy. No i wszystko jest takimi lampkami ogrodzone. A, tu jest jeszcze choinka. Taka duża choinka, ale jest choinka jak choinka. Zaraz wam ją pokażę. Tak, choineczka taka. Choinka, o. Także no, w sumie nawet mi jakoś to wyszło. Mam koniec, padok ogrodzony też. Te mi lampki pospadały ostatnio. A się popoprawia. Także no, tam jest jeszcze schowek na przeszkody. Tylko że ja tam tylko mam wszystkie takie niepotrzebne rzeczy do szlajchów schowane, a przeszkody tam są głównie. Także no, tam jest z klocków ta stajnia, to jest z kartonu, siodlarnia, to wszystko praktycznie jest z kartonu. Ja tylko jedno mam z klocków Lego. Ups, ups. O, tak. Tylko jedno mam z klocków Lego, bo na więcej mi klocków nie starczyło, żeby zrobić więcej takich boksów. Są dwa, dwa, to już jest cztery.
4 konie, tu mogą być 2, to jest już 6 i tu też 2, tu też 2, to może być 8. Także 8 koni, a poza tym prosiłam tatę, żeby mi zrobił taką stajnię 11-boksową i 5-boksową i jednoboksową. Jeden boks mi zrobił jeszcze. I właśnie te stajnie będą pokolorowane mniej więcej jak folwark. Będzie czerwony dach, żółte drzwi, niebieska obramówka, jak mi się uda zrobić. Ale tej niebieskiej ramówki chyba nie będzie. Będzie biała ta stajnia. Postaram się też te kółeczka zrobić. Także no, myślę, że mi się uda. Także ta stajnia. Tam jest jeszcze hala, której nie ustawiam, bo zajmuje za dużo miejsca. No, mam też tam też niepotrzebne rzeczy. Także no, trochę tam tego jest. Dobra, to wszystko, co chciałam pokazać. Jeszcze może jak mi się uda. Ops. Nie, Amelia się znowu przewróciła. Jak mi się uda, to może wam ją pokażę całą. Tak wygląda ta stajnia. Jeszcze tu będzie pełno śniegu, nie? Tylko że nie mam jeszcze. Muszę watę kupić i ten śnieg w sprayu. Dobra, cześć!